Serial Spadkobiercy. Występują Jonathan Owens, głowa rodziny Owensów. George Owens, młodszy syn Jonathana Owensa. Billy Owens, starszy syn Jonathana Owensa. Doreen Owens, córka Jonathana Owensa. Ken Haley, mąż Doreen, zięć Jonathana Owensa. John McPherson, ojciec Kena, przyjaciel Jonathana Owensa z Wietnamu. Harriet Ferguson, narzeczona Jonathana Owensa. Harry Ferguson, brat Harriet, przyszły szwagier Jonathana Owensa. Doktor Dreyfus, lekarz rodziny Owensów. Warren, przyjaciel rodziny Owensów. Sullivan, majordomus w rodzinie Owensów. Kate Garnett, senatorka, sąsiadka rodziny Owensów. Lopez, taper w domu Owensów. Marszand biżuterii. Dyrektor, pomysłodawca i twórca losów rodziny Owensów.